Firma Pokrycia Dachowe specjalizuje się w pokryciach lekkich, blaszanych. Sprzedajemy pokrycia od dwudziestu lat. Firma znajduje się na granicy województwa łódzkiego, mazowieckiego. Obsługujemy te województwa. Głównym naszym dostawcą blach jest firma Budmat, ale współpracujemy też z kilkoma innymi, na przykład Blachy Pruszyński, okna dachowe, najczęściej FAKRO, kominki wentylacyjne Krono-Plast, akcesoria firma I V T, M D M. Przystąpienie do grupy cztery D dało mi możliwość rozwoju firmy przez dostęp do większej ilości firm dachowych i też poznania innych firm o podobnym profilu z całej Polski.